Żyjesz?
No witam wszystkich w Żarłok T V i witam pana Brodę. Słyszałem, że są jakieś nowe kanapki.
No tak, będą.
No to jedziemy zobaczyć, jak to robicie.
Zapraszam, bardzo miło będzie mi.
Pod Wieliczką gdzieś jest kuchnia, no to ruszamy.
Pod Wieliczką jedziemy.
Skąd ci przyszło, że pastrami to za mało? No bo dobrze się sprzedaje to pastrami. Widzę, że ludzie chwalą. A czemu coś nowego chcesz wprowadzić?
No nie da się jeść tak codziennie to samo. Ja uważam na ludzi, którzy przychodzą do mnie, że tak samo, no przychodzą codziennie pastrami, pastrami. No ja wolę by coś innego by zjeść, spróbować. I dlatego postanowiłem, że coś trzeba dodać.
Co, coś wegańskiego może?
Tak, wegański będzie prosiak i wegański kurczak. Bo oni są weganie, naprawdę.
O! <laughs> No tak. Samochód chłodnia w pięćdziesięciu procentach.
sto procent chłodnia. Tak, tak.
sto procent chłodnia.
I tu mamy dwa miejsca, nie wiem, trzy procent.
Żarłok T V.
Powiedz mi, co to jest za samochód? Bo widzę, że to jest normalnie jak lodówka.
To jest autochłodnia, która jest specjalnie przystosowana dla celów gastronomicznych.
Jak jest taki upał, to można tam wskoczyć.
No tak, tam trzyma zero.
Słuchaj, dobra, idziemy teraz. Gdzie teraz idziemy?
I teraz idziemy do kuchni, o której tak dużo wszyscy pytają.
Okej, czyli tam pastrami też jest robione.
Tam jest akurat jest robione pastrami i cała produkcja jest robiona w tej samej kuchni.
Okej, dobra, no to jestem bardzo ciekawy właśnie, co z tego wyjdzie. To znaczy, może nie co z tego wyjdzie, <laughs> ale co upichcimy dzisiaj.
No, zapraszam.
Nie mam pojęcia, co tutaj będzie robione, jak to będzie smakować i jak to będzie wyglądać. Tego jeszcze nie jadłem, ale widzę, że jest mąka tutaj rozsypana. Tutaj mamy jakieś e, mięso. Od czego zaczynasz?
Dzisiaj zaczynamy od e, wyrabiania ciasta, w którym będzie wypiekane mięso.
Czyli to będzie mięso w cieście.
Tak. Ale ciasto będzie wykorzystane nie jako dodatek, żeby go zjeść, a jako takie zabezpieczenie tego mięsa i dodanie dodatkowych takich nutek smakowych.
Ile tutaj mamy kilogramów mięsa mniej więcej, tak na oko?
To jest łopatka wieprzowa dziewięć kilo.
No to tak na kolację będziemy mieli.
No i jeszcze mam do tego karkóweczka i karkóweczka trzy i tam coś, jakaś końcóweczka była. To w sumie mamy taki porządny obiadek, dwanaście kilo, coś takiego.
No to się podzielimy może z kimś.
No i jedziemy.
A powiedz mi, ile to mięso wcześniej jest jakby marynowane? Co, co z nim jest wcześniej robione?
Tu są dodane przyprawy i na ten czas ono czekało dwa dni. To jest dwie doby jest marynowane przed gotowaniem, przed tym jak pójść do piekarnika.
A. Ja jestem zdziwiony, co tutaj zachodzi. Bo nie spodziewałem się, że docelowo to ciasto, którym opatuliłeś karkówkę, ono nie jest jakby do sprzedaży docelowo.
Nie do sprzedaży.
Po co jest to robione ciasto?
Dlatego, żeby uzyskać ten smak, który nie da się zrobić, jeżeli na przykład ukryć mięsko folią aluminiową, albo tak postawić, albo na przykład e, do brytwanny położyć mięso i przykrywkę tam dać. No nie będzie tego smaku, bo ciasto dodaje swój, swój smak. Mięso wtedy zostaje nie suche, a mięsko będzie tłuste i soczyste.
Okej, i to samo robimy z, z łopatką.
Z łopatką. I na łopatkę proszę zwrócić uwagę, że łopatka jest z kością. To jest w całości ze skórą ze, i z kością. Dlatego, że kości dodają swojego smaku.
Tak jak ze schabowym.
Tak jak ze schabowym. Dlaczego jest dwa rodzaje mięsa, karkówka i łopatka?
Później można to wymieszać i będzie połączenie bardziej tłustego mięsa z karkówki i bardziej chudego mięsa z łopatki. W ten sposób.
No i też na spód widzę to jest.
I to jest na spód, tak.
To jeżeli...
Nie tylko, że jest z, z dołu, e, z góry, ale z dołu i z góry.
To ciasto na samym dole, ono musi so- jakieś soki zaabsorbować.
Tak.
To ja rezerwuję na spróbowanie ten kawałek ciasta. <laughs>
No i mamy to. Tu jeszcze zostało trochę marynady. Otwieramy. No i robimy takie futerko.
A to powiedz nam jeszcze, czy to ma jakieś znaczenie, co to jest za ciasto, bo to widzę jakby najprostsze ciasto, jakie jest możliwe, to woda i mąka.
W tym przypadku tak, to jest woda i mąka. A jeżeli wy będziecie robili w domu, chcielibyście zjeść, no to można trochę dodać drożdży. Ono będzie bardziej ciasto, bardziej puszyste.
Mhm.
I po wypieczeniu to będzie chlebek, domowy chlebek, w którym było zrobione mięsko. I można sobie spokojnie zjeść mięsko z chlebkiem.
Mister Broda zostawił minimalne dziury w cieście, aby para miała ujście.
No i teraz będzie gitara.
Piękne widoki tutaj w okolicach twojej kuchni. Powiedz mi, ludzie pytają, gdzie robisz to pastrami?
Cały czas pytają, bo przychodzą na, w lokal na Krakowskiej, pytają, czy pan tu robi na miejscu pastrami. No oczywiście, że nie na Krakowskiej, bo tam nie da się tego zrobić. Bo dla dobrego pastrami musi być dobrze powietrze najpierw. <laughs>
No słuchaj, ale góry, widzę Tatry wręcz, to
No tak.
wchodzi, wchodzi do, do tego pastrami.
Do smaku.
Ile to siedzi?
No, jeszcze niecała godzina.
Możemy zajrzeć?
No, trzeba sprawdzić, żeby ciasto nie popękało, żeby nam nie wysuszyło mięsko. No i takie tu są widoki.
Mięso nie było jeszcze gotowe, więc pan Broda postanowił zaparzyć herbatki. Kiedy piliśmy mocną czarną herbatę, parzoną razem z liśćmi czarnej porzeczki, dziewięciokilowa łopatka powoli dochodziła do siebie. A jak to będziesz... Aha, termometrem. Uuu, teraz. Szarlotka nie była jeszcze gotowa.
Tak to wygląda. Tylko jest podgrzana woda.
Mhm. Ale czy dałoby się jakoś zrobić wędzoną herbatę na tym? Raczej nie da rady, nie?
E, wiesz co? Tu jest taki pierścień, który zakłada się tu. A później e, mały taki czajnik z herbatą stawi się tu. I cały czas jest podgrzewany ten dymem.
Mhm.
I wtedy już on naciąga tego, tego dymu.
Okej, rozumiem.
Za, no, za pięć minut będzie gotowy.
Dobra, czyli to musi być po prostu żywy ogień, a nie dymienie.
No. Nie wędzenie.
Nie wędzenie. To jest samowar, a nie barbecue. Jesteśmy tutaj po trzy, trzy, po trzech godzinach jesteśmy. Po czterech godzinach jesteśmy na kuchni. Pytanie, czy wytrzymała karkówka. No, z karkówki się tutaj dymi. Widzę, że rzeczywiście, jak na początku miałem ochotę spróbować tego ciasta, to widzę, że to jest już teraz jak kamień prawie, że. Ciasto jest chrupiące.
Chrupiące. Zobacz, co tu jest w środku. I to, o czym mówiłem się, że tu został soczek.
Mhm.
Nie wyparzyło się to, nigdzie nie wylało się.
Czyli to jest dopiero część e, mięsa, które wejdzie do końcowego zestawu.
Tak, to jest jedna tylko część.
Jak? Jesteś zadowolony? To jest to?
Tak.
Ten tłuszczyk trzyma się mięska. Ale co z tym sosem? Czy ten sos będzie stracony?
Nie. Ten sos będzie zredukowany i dodany do tej mieszanki mięsa.
Mhm. No bo dużo smaku jest w tym sosie.
Tak, dokładnie. No i tu jest. Piękna w całości.
Musi być degustacja tego ciasta spod yy, karkówki. Yy, kawa, który najlepszy będzie? Może ten. Taki, taki kawalątek spróbujemy tutaj zdegustować. Czy to się da jeść, czy nie? Aha.
Ale pyszka!
No nie da się pogryźć tej skorupy. To jest jak kamień. Ten środek no mocno wilgotny, nasączony.
Wiesz co? Z tego trzeba, można teraz zrobić rosół.
Rosół.
Tak.
To, to nasączone. Wiesz co, to jest bardziej klusek. W stronę klusków to idzie.
No widzisz, od razu kluski zrobili.
No. Lecimy teraz najważniejszy fragment.
O kurczę, tu jest. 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 Jest gotowe.
I taki jest los pana Brody, repatrianta z Kazachstanu, który niczym górnik w kopalni już na polskiej ziemi wydobywa wieprzowinę.
Po całej kuchni pryska ten. Być może tak jak teraz na ten widok serce pęka weganom, tak samo kiedyś pękało serce rodzinie Brodów, deportowanych z Polski, dla których rodzime drzwi nie zawsze były otwarte.
Tu jest, wiesz co, coś zostało. Kurczę, tu nic nie doszło z tej strony.
Nie doszło.
O. Czyż nie wiem. Nie, tu jest nie doszło. Nie do końca jest. Ale z tej strony
Czyli skóra z tego wychodzi,
wychodzi. Nie będzie tu nic z tłuszczem.
e, czyli e, potrzebujesz mięso z tego,
Z tego, z tego zostaje tylko mięso.
a sos?
I później jeszcze sos będzie wykorzystany.
Czyli tutaj odszumianie tak zwane będzie.
Mhm.
Dobra, panie Broda, którą godzinę już tu siedzimy w tej kuchni?
No, chyba już sześć osiem godzin.
Kolano mnie zaczyna łupieć. Musimy zaraz odpoczynek zrobić, a tutaj dopiero się zaczyna szarpanie łopatki.
Tak.
Czyli teraz do tego wcześniejszego mięsa jest dołożony ko-
Mięso z łopatki. Dalej będzie dodany do tego sos zredukowany.
Schłodzone i pakowane, podzielone na porcje.
Tamto było robione widelcem, to rękami. Jest jakaś tutaj zależność?
Nie ma zależności, bo tak po prostu wygodniej, bo kawałek jest dużo więcej i wygodniej to zrobić rękami po prostu. Bo to jest całkiem inne mięsko.
Pul, pulet, rozszarpywanie, tak?
No tak, trzeba rozebrać to na małe kawałeczki, ale nie będzie tak rozczesane, bo ja wolę na przykład zjeść w takim kawałku, żeby po prostu wiedzieć, że ja mam tu mięso, ale nie wiadomo co. Po prostu rozchodzi się samo. Da się to na przykład rozdrobnić i rozczesać. Będzie to już taki bardziej pulled pork, ale wtedy moim zdaniem jest, że mięso będzie suche. Dlatego musi być w takich mniejszych kawałeczkach.
Aha, no zapomniałem, że to miała być szarpana świnia.
Tam jest daleko na pole, e, takie rolki z siana leżą. A z tej daleko, e, odległości wydaje się, jakby to łowiecki pasą się. Widzisz?
Zamykamy.
Włączamy.
Tak jest.
Tu jest dwieście pięćdziesiąt. Uwaga. Raz, dwa i tu jest dwieście pięćdziesiąt.
Kanapka podawana w pieczywie wypiekanym specjalnie dla Brody w wersjach z musztardą lub własnym, dedykowanym biało-czerwonym polskim sosem. Koniec końców. Ile zajęło Ci przygotowanie tej kanapki od początku, od idei, przez testy? Ile czasu to trwało?
Nie będę odpowiadał panu na to pytanie, nie jestem przygotowany.
Dokładnie rok. Rok i miesiąc.
Rok, rok właśnie.
Czyli rok czasu zajęło Ci. Ile kilogramów mięsa zjadłeś podczas testów i Twoja rodzina?
No, około dwieście do dwieście pięćdziesiąt kilo na pewno. To jest prawda.
Minister zdrowia ostrzega przed oglądaniem żarłoka na czczo.